Dobry wieczór Państwu. W ogóle nazywam się Rafał Rajkowski. W ogóle mamy okazję w Komorze Normobarycznej na ulicy Lotniczej 11/13 gościć autora książki Gwiazdy Fortuny i fantastycznego w ogóle człowieka, wesołego, radosnego w ogóle, który fajne kawały w ogóle sypie w ogóle na co dzień. I opowie Wam dziś o książce, której jest autorem Gwiazdy Fortuny. Tadeusz Prus Mroziński, autor książki.
Dzień dobry Państwu, jak zostałem przedstawiony, mam wygłosić prelekcję właśnie na temat książki, no i innych rzeczy tam dotyczących, nie? Trochę poruszyć takie tematy, świat, w jakim żyjemy, a którego nie widzimy, ale przy dobrym wyjaśnieniu będziemy w stanie to objąć swoim umysłem, bo świat się składa z rzeczy widzialnych i niewidzialnych. <clears throat> I mówię, tą książkę to może Państwa, żeby zainteresować troszeczkę tym, to spróbuję powiedzieć, co to jest pole morfogenetyczne, czyli ta przestrzeń, która nas otacza, to, czego nie widzimy i jak to możemy uchwycić swoim umysłem. Otóż Ziemia znajduje się w tak zwanym polu morfogenetycznym. Definicja naukowa mówi, że jest to fizycznie niesprecyzowane pole, które ma wpływ na DNA, znaczy wszystkich istot żywych, także ma wpływ na cechy osobnicze, czyli na wygląd zewnętrzny i no tak, w takim skrócie telegraficznym, i na interakcję między różnymi organizmami. Że my żyjemy no niby w takiej, no nawet nie widzimy naszej atmosfery, nie naszego powietrza. I jak to się dzieje, że są jakieś inne czynniki, które mają wpływ na życie na Ziemi. I tu też trzeba troszeczkę poświęcić czasu na pola torsyjne i na cząstki elementarne, a także na komórki macierzyste. Tego wszystkiego nie widzimy. Ja nie jestem fizykiem kwantowym, ani nie jestem specjalistą od komórek macierzystych. Jedynie bazuję na wiedzy starożytności, jak to widzieli ludzie w starożytności, jak to oni określali i możemy wyciągnąć takie wnioski, że cywilizacje nas poprzedzające posiadały znacznie większą wiedzę niż my. I dlatego nam się, już to wspominałem o tym, że były takie czasy, kiedy przedstawiono nam bogów, później z tych bogów zrobiono aniołów, a teraz mamy ufoludków, znaczy różnego rodzaju cywilizacje pozaziemskie, tam cuda niewidy są, że tam one do określonych miejsca chodzą. A to wszystko dotyczy gwiazd.
I gwiazdy jako duże ciała niebieskie w naszym kierunku, znaczy we wszystkie strony wysyłają cząstki elementarne i częściowo te cząstki elementarne dostają się do naszej atmosfery. Te cząstki elementarne poruszają się zgodnie z teorią, tak jak mówi teoria Einsteina, że ich energia równa się masie razy prędkość światła do kwadratu. Chociaż obecna nauka mówi, że nie może być prędkości więcej jak prędkość światła, to nasze widzenie jest molekularne i my patrząc na gwiazdę, tam powiedzmy, która jest tysiące lat świetlnych od nas, wysyłamy cząsteczki do tej gwiazdy i te cząsteczki wracają do nas w mgnieniu oka. Są tak szybkie. To jest zasada widzenia i najwięcej energii ludzkiej pochłania wzrok. Że poprzez oczy wydatkujemy najwięcej energii. Jak to się dzieje, że mogą biegnąć tak szybko? Jest takie powiedzenie: żołnierz strzela, Pan Bóg kulę nosi. I my to przyjmujemy jako przypadkowość biegu tej kuli. Ale to nie jest tak, tylko że jeżeli weźmiemy broń gładkolufową i z niej wystrzelimy pocisk, to mimo olbrzymiego ładunku prochowego, ten pocisk, który nie ma nadanego ruchu wirowego, dolatuje tam 100-200 metrów, maksymalnie 300, a na 200 metrów można sobie skakać tam przy tym strzelcem i on na pewno nie trafi. Natomiast jeżeli się weźmie broń, która posiada lufę gwintowaną, i czy to dotyczy karabinu, czy jakiejś armaty, to wówczas pocisk, któremu nadany zostanie ruch wirowy, biegnie znacznie dalej, do 4, tam 5 kilometrów z karabinu, a z jakiegoś tam działa odpowiedniego może lecieć i 40 kilometrów. Tylko wtedy, kiedy posiada ruch wirowy. I prędkość początkowa pocisku z broni gładkolufowej, ja nie pamiętam, tam są jakieś jednostki określane na to, to sobie można posprawdzać, ale prędkość z broni gładkolufowej jest bardzo wolna tego pocisku, natomiast z broni gwintowanej ta prędkość jest potężna. I pocisk, który leci z broni gwintowanej, obraca się bardzo szybko i wokół siebie wytwarza pole wirowe. I to pole wirowe tworzy taką pustkę i powoduje, że pocisk może lecieć bardzo daleko, bardzo celnie i być skuteczny na dużą odległość.
<clears throat> Na tej samej zasadzie działają cząstki elementarne, które są wystrzeliwane z gwiazd. Tak samo działają molekularne cząsteczki naszego wzroku. I także z gwiazd do nas cząstki elementarne dostają się bardzo szybko z tą prędkością światło do kwadratu. <clears throat> I co się dzieje, jeżeli dotrą do naszej atmosfery? Otóż cząsteczki te uderzają w cząstki tlenu i azotu i pobudzają do drgań. I cząsteczki te tlenu i azotu, które są zaktywizowane, my wdychamy. I aktywne cząsteczki tlenu zużywane są do naszego metabolizmu, natomiast cząsteczki azotu dokarmiają nasze DNA, znaczy regulują to DNA. Ja powiem później, jak to wygląda fizycznie w świecie. Coś mi tam uciekło. Źle tu siedzieć jest choroba, no ale to już patrzę się. Uciekło mi coś choroba. Tak. Te cząsteczki elementarne, kiedy uderzają w cząstki tlenu i azotu, wzbudzają światło, dźwięk, ciepło i informacje. Dźwięku nie słyszymy, światło widzimy, bo kiedy słońce zajdzie, bo to najwięcej otrzymuje Ziemia cząsteczek ze słońca. Natomiast innych gwiazd o wiele mniej, bo wiadomo, są dalej i to spektrum ich przy tej maleńkości Ziemi w przestrzeni międzygwiezdnej jest bardzo małe, ale z kolei tych gwiazd jest bardzo dużo. I świecenie gwiazd też powoduje widno na Ziemi, znaczy światło na Ziemi. Dźwięku, mówię, nie słyszymy, ale to są drgania, które znaczy ja ich nie odbieram, ale to jest ta muzyka sfer, jak to się mówi. I tak samo przy tych uderzeniach cząsteczek wydzielane jest ciepło. I to jest bardzo łatwe do udowodnienia, bo patrząc na Słońce, to Słońce, biorąc pod uwagę Słońce, to Słońce wcale nie musi być ciepłe. Tylko te cząsteczki elementarne, które wysyła, pobudzają ciepło na Ziemi. Bo gdyby Słońce było ciepłe, to na Mount Everestie nie byłoby śniegu.
Po prostu im wyżej mamy, tym mamy zimniej, dlatego że jest rzadsza atmosfera i najcieplej jest tam, gdzie jest najniżej. I tam jest najgęściejsza atmosfera i jest najwięcej cząstek tlenu i azotu, które wydzielają ciepło. Znaczy ja nie mówię, że słońce jest na pewno zimne, bo nie byłem na słońcu, tylko mówię, nie musi być ciepłe. Wcale nie musi być ciepłe. <clears throat> I to jest jeden z te cząsteczki elementarne, jakie płyną do nas ze słońca i z gwiazd, mają wpływ na życie na Ziemi. Wiadomo, tych gwiazd jest bardzo dużo. Część ich widzimy, część nie widzimy, część widzimy latem, część widzimy zimą. I teraz jak te gwiazdy działają? Na ludzi między tam Łabą a Łabą, bo Łaba to jest w NRD i w Związku Radzieckim tam dopływ Donu. I to jest miejsce, gdzie rodzą się ludzie biali, bo tutaj działają takie gwiazdy. Tu górują takie gwiazdy, tu góruje gwiazdozbiór Łabędzia i powoduje, że ludzie rodzą się biali. Przesuniemy się troszkę dalej, to rodzą się tacy trochę żółci, a jak się przesuniemy jeszcze dalej, to rodzą się całkiem żółci. No to dlaczego się tak rodzą? Jakie jest tego wytłumaczenie? Jest takie wytłumaczenie, że tam górują inne gwiazdozbiory i wysyłają inne cząstki elementarne. Tak samo jeżeli wejdziemy poza równik, niżej, to znaczy tu mówię tam jeszcze o Indiach, można wspomnieć o Indianach, ale już jak zejdziemy poza równik, to Indianie północnoamerykańscy no, diametralnie różnią się od Indian południowoamerykańskich. Tak samo jeżeli zejdziemy poniżej zwrotnika Koziorożca i zbliżymy się do równika, to już tam mamy ludzi czarnych. Czyli no, musi istnieć jakiś czynnik, który powoduje zróżnicowanie ras ludzkich. Zasadniczo za ludzi odpowiada gwiazdozbiór Łabędzia i gwiazda Deneb Adige, która ma wpływ nawet na mowę człowieka. I to też jest łatwe do udowodnienia, no nawet bardzo łatwe. Bo jeżeli weźmiemy, rozpatrzymy języki, które są najbogatsze, słownictwo najbardziej rozwinięte, formy gramatyczne, trata, tata, ilość pojęć i tak dalej, to zauważymy, że w tym pasie takim, gdzie jest Polska między innymi, w tym pasie są najbogatsze języki. No tam trochę zajmujące Ukrainę, powiedzmy, i Niemcy.
I jeżeli pojedziemy dalej w stronę prawą, czyli na wschód, to mamy coraz uboższe te języki. Tak samo jeżeli się przesuniemy na zachód, te języki są coraz uboższe. Nawet angielski tam, to prawda, to jest sztuczny język, to trzeba by sobie poświęcić więcej czasu na opowiadanie o językach. Natomiast jeżeli będziemy się przesuwać na południe, to do równika jeszcze te języki są dość bogate i komunikatywne. Natomiast jeżeli zejdziemy poniżej równika, to w Afryce mamy do czynienia z językami mlasków, <clears throat> takiego właśnie chrząknięć i gdzie jest tam powiedzmy 8, 10, 12 głosek. Zresztą na Wyspie Wielkanocnej, która jest niemalże na równiku, jest też bardzo mało głosek. A jeżeli już weźmiemy te ludy z południa, jak z Australii, to te ludy się posługują takimi, o, no nie mam takiego określenia, nie tyle, że półsłówkami, ale czymś takim jak no niemalże nie słowa.
Monosylaby.
Tak, o monosylaby, chyba tak. I to ludy czy Papui Nowej Gwinei, czy ludy australijskie. Dlaczego tak się dzieje? No bo to jest zjawisko no, powszechnie znane. Ja nie mam tu jakichś za sobą zaplecza naukowego, 40 szaf, 15 komputerów, ale Państwo o tym wiedzą, nie, że tak jest. I nauka cicho siedzi. Ja mam tylko maturę. I nauka cicho siedzi, się nie odzywa na ten temat. Kwestie na przykład rozrodu, znaczy może migrację jakby poruszyć zwierząt. Migrację, dlaczego zwierzęta takie mieszkają tu, a tak chodzi o ptaki. To ciekawe, nie, że ptaki, które nie posiadają całkowitej zdolności latania, rodzą się tylko na południe od równika. Przede wszystkim strusie i pingwiny, tam kazuary, nandu, emu i tak dalej. Tam może troszeczkę za równik te strusie w Afryce wybiegają albo i nie. I dlaczego ptaki, które posiadają dużą zdolność latania z kolei, z półkuli południowej migrują na półkulę północną, tam lęgują i wracają na południe?
Dlatego, że nabycie możliwości i zdolności latania może się odbyć tylko pod gwiazdami nieba północnego. Tam w Puszczy Amazońskiej są jakieś papugi, kuraki, cuda, niewidy, takie różne ptaki, ale one posiadają zdolność latania, ale rzędu kilometra, dwóch, maksymalnie 5. Tam no może i więcej są, zresztą to już nie jest takie istotne. Te, które lęgują poniżej równika i żyją tam no, stale, powiedzmy, i nie migrują. Natomiast wszystkie te, które posiadają dużą zdolność latania, migrują i dokonują lęgów na północy. <clears throat> Jeszcze z rozrodem i z migracjami. No jest wiele, bo tam są, te migracje są różnego typu, są dzienne, znaczy dobowe, roczne, tak, dobowe, roczne i wieloletnie, sezonowe, ale to już tam już to już troszeczkę jest i są inne czynniki, bo no, żywnościowe, paszowe, nie, bo tam największe migracje to mają renifery, tam chyba 2 miliony tych osobników się przemieszcza, ale to wypada ze względu na pory roku. Tak samo na przykład taka historia ciekawa jest z rozrodem. Niedźwiedź polarny i foka polarna rodzą się w styczniu, czyli wtedy, kiedy jest noc polarna i kiedy powinno być najzimniej, czyli w najniekorzystniejszych warunkach, jakie mogą być. Podobnie, choć odwrotnie, dzieje się z pingwinem cesarskim, który rodzi się na Antarktydzie w czerwcu, kiedy tam z kolei jest najzimniej. Czyli to jest jedna kwestia rozrodu i druga są nielogiczne z naszego punktu widzenia. Bo to no bzdura, bo kiedy najzimniej, jeszcze ten pingwin tam drepta jakieś 90 czy nawet 200 kilometrów, trzyma to jajo na swoich nogach i marznie jak jasny gwint tam. No dlaczego to tak się dzieje? Jeżeli spojrzymy na niebiosa, to zauważymy, że gwiazdozbiór Łabędzia, który odpowiada w ogóle za życie na Ziemi jako takie, w styczniu, wtedy właśnie, kiedy jest najzimniej na półkuli północnej, znika, bo jeszcze go nie widać, teraz bardzo mało go teraz widać, i w styczniu znajduje się nad biegunem północnym. I cząstki elementarne, które decydują o DNA wszystkich organizmów żywych, widzą, bo cząstki elementarne No muszę tak się zatrzymać przy nich trochę. Ze Słońca są bardzo słabe, bo mówię, jak to można udowodnić? Ano tak to można udowodnić, że weźmiemy gazetę nad głowę w dzień słoneczny, tych cząstek jest najwięcej, gazetę i odczujemy chłód. Znaczy nie będzie dużej różnicy temperatur, bo wiadomo z boków jest, ale tak lichy materiał jest w stanie zatrzymać cząstki elementarne ze Słońca. Natomiast z gwiazd cząsteczki elementarne są tak silne, że niektóre potrafią przebić Ziemię, przelecieć na drugą stronę, nie tracąc swojego impetu. Zresztą niektóre cząstki elementarne, które się zatrzymują w Ziemi, tworzą kamienie szlachetne, złoto i inne minerały w postaci samorodków. Przepraszam. I wracając do naszego tego niedźwiedzia polarnego, więc jeżeli on nawet tam siedzi sobie w tej jamie, to bo wtedy mamy noc polarną w styczniu na północy, to jeszcze mówię, nie ma cząstek elementarnych słońca, które no, przyjęte jest jako dawca życia. W ogóle nie przyjmuje się, że są inne ośrodki niebieskie, które wpływają na życie na Ziemi. I jest noc polarna i rodzi się, no tam więcej tych zwierzaków się rodzi, innych gatunków, tylko mówię przykładowo, bo są najbardziej, najbardziej znane. I one rodzą się w noc polarną, kiedy nie ma słońca i jest najzimniej. Czyli są głupie chyba. I ten z kolei ten pingwin cesarski, który rodzi się w czerwcu, no też chyba jest głupi, bo ja już mówię specjalnie głupi, nie głupi, <laughs> tylko rodzi się, kiedy jest najzimniej. Dlatego, że gwiazdozbiór Łabędzia góruje na Kupałę, to jest 22 czerwca, 1 lipca, tak mniej więcej. Bo tam jest wiele gwiazd. I wtedy gwiazdozbiór Łabędzia znajduje się najwyżej i widzi tego pingwina cesarskiego tam na dole i wysyła mu energię życia. I wtedy te pingwinki się dlatego rodzą. No zrób przerwę teraz. Albo proszę, proszę.
Przepraszam, to znaczy, że jakby on później się rodził, to by dostawał mniej energii z gwiazd, tak?
Mniej energii, znaczy to by się wcale nie rodził, albo no, znaczy byłoby, to ciąg ten życiowy byłby zaburzony.
Witajcie kochani! Nasz zdrowy kanał ATVB funkcjonuje przede wszystkim dzięki waszemu wsparciu. Jeżeli moglibyście dołożyć swoją cegiełkę na utrzymanie i rozwój ATVB, to numer konta jest na planszy i w opisie pod filmem. Śliczne dzięki za każdą wpłatę. Osobne wielkie podziękowania dla osób już wspierających nasz zdrowy kanał. Piękne dzięki. Pozdrowionka słoneczne. Wszystkiego dobrego. Artur.